Joanna Krupa opublikowala przejmujący wpis tak sobie w trakcie rozwodu, foto. Spekulacje na temat kryzysu w związku Joanny Krupy namnazaly się od kilku tygodni. Internauci zauważyli, że modelka przestała wrzucać zdjęcia z mezem, a w jednym z wywiadów nie chciała za bardzo o nim opowiadać. Kiedy jednak pytań na temat jej małżeństwa zaczęło pojawiać się więcej, poinformowała, że, niestety, czeka ją kolejny rozwód. Modelka przyznała ponadto, że ona i Douglas Nunes, ze względu na dobro córki, zamierzają utrzymywać poprawne, a może nawet przyjacielskie relacje. Żaden z rodziców nie chce, aby ich rozstanie negatywnie wpłynęło na czteroletnią Aschę. Mimo wszystko Krupa nie lukruje aktualnej rzeczywistości i zdradza, że przechodzi trudne chwile. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Modelka zamieściła ostatnio na Instagramie post, który zaniepokoił zarówno jej siostrę, jak i fanów. Na zdjęciu Joanna Krupa trzyma na rękach mała Aschę i pozuje do selfie. W oczach można dostrzec smutek. Macierzyństwo to eksperyment, który sprawdza, jak długo twój organizm może funkcjonować bez odpowiedniej ilości snu i jedzenia. Napędza go tylko adrenalina, kawa i uśmiech. Dzień szósty, napisała pod postem Joanna Krupa. Zobacz T S, przybita Joanna Krupa prezentuje pozbawione obraczki dlony na zakupach z córka, zdjęcia. Właśnie ta fotografia sprawiła, że fani zaczęli martwić się o gwiazdę, doszukując się powiązania z jej niedawnym rozstaniem z ojcem jej córki. Biedna mala Ascha, pisze Marta Krupa. Też tak mam, i chyba każda mama, jak się coś dzieje, to nabieramy nieziemskiej mocy. Możemy w ogóle nie spać, Asia, wiem co to znaczy, trzymaj się tam, pisze fani w komentarzach. Jesteście pod wrażeniem tego, jak w roli samodzielnej mamy sprawdza się Joanna Krupa?